Czarek i świąteczna misja zwierzątek. Była noc przed Wigilią. Śnieg delikatnie opadał na dachy domów, a całe miasteczko tonęło w ciszy przerywanej tylko dźwiękiem dzwonków poruszanych zimowym wiatrem. Czarek i jego wierny piesek Lea siedzieli przy oknie, podziwiając migoczące światełka na choince. W ich domu panował ciepły, świąteczny nastrój, ale obydwoje mieli dziwne przeczucie, że wydarzy się coś niezwykłego. Wtem Lea zerwała się na równe łapy i zaczęła szczekać, patrząc na drzwi wejściowe. Czarek szybko podbiegł, by sprawdzić, co się dzieje. Po drugiej stronie stał mały biały króliczek z czerwonym szaliczkiem. Czarku, potrzebujemy twojej pomocy, zawołał króliczek niespodziewanie ludzkim głosem. Czarek początkowo nie mógł uwierzyć w to, co słyszy, ale szybko założył płaszcz, wciągnął buty i podążył za króliczkiem. Lea, szczekając wesoło, pobiegła za nimi. Na polanie w lesie czekała grupa zwierzątek. Była tam sowa, która mądrze spoglądała spod drzewka, jeżyk z maleńką lampką na grzbiecie, a także wiewiórka, która nerwowo podskakiwała. Mamy ogromny problem, powiedziała sowa. Święty Mikołaj zgubił swój worek z prezentami. Gdy jego sanie przelatywały nad lasem, worek spadł. Bez niego święta będą zagrożone. Pomożemy wam, odparł Czarek. Prawda, Lea? Piesek zaszczekał w odpowiedzi. Zwierzątka podzieliły się na grupy i wyznaczyły plan działania. Czarek i Lea mieli przeszukiwać ścieżki wzdłuż zamarzniętej rzeki, Jerzyk oświetlał drogę na północnym skraju lasu, a króliczek i wiewiórka ruszyli na wzgórze. Sowa poleciała wysoko, by z góry obserwować sytuację.
Podczas poszukiwań Lea węszyła w śniegu, znajdując różne tropy. W pewnym momencie odnalazła coś błyszczącego pod warstwą śniegu. Czarek pochylił się i wyciągnął złoty dzwoneczek. To musi być jeden z dzwoneczków sań Mikołaja, zawołał. Jesteśmy na dobrym tropie. Ruszyli dalej, podążając za śladami sań. Ścieżka prowadziła w stronę gęstego lasu, gdzie drzewa były tak ciasno ustawione, że ledwo przepuszczały światło. Nagle usłyszeli szelest. Z krzaków wyleciała wrona z puszystym ogonem. Hej, czego tu szukacie? Zapytała z zainteresowaniem. Czarek wyjaśnił sytuację, a wrona pokiwała głową. Widziałam coś dziwnego na starym moście nad rzeką. Może tam znajdziecie to, czego szukacie. Czarek i Lea podążyli za wskazówkami wrony. Kiedy dotarli do mostu, zauważyli, że pod nim leży coś dużego i czerwonego. To worek, krzyknął Czarek. Ale most był stary i niestabilny. Czarek wiedział, że musi być ostrożny, by go nie uszkodzić. W tym momencie pojawiły się inne zwierzątka. Sowa przyleciała z góry, wiewiórka przyniosła linę, a króliczek zaproponował, że spróbuje dostać się bliżej worka. Jerzyk ze swoją lampką oświetlił teren. Musimy działać razem, powiedziała sowa, kierując akcją. Króliczek, trzymając linę, delikatnie przeskoczył na most. Powoli i z wielką ostrożnością zbliżył się do worka. Lea szczekała z boku, jakby dodając mu odwagi. W końcu króliczek zaczepił linę o worek i dał znak reszcie. Wspólnie pociągnęli linę i worek zaczął przesuwać się w ich stronę. Most trzeszczał niebezpiecznie, ale zwierzątka i Czarek nie poddawali się. Po chwili worek był na brzegu, a króliczek wrócił cały i zdrowy. Nagle niebo rozświetliło się złotym blaskiem, a na polanie wylądowały sanie świętego Mikołaja ciągnięte przez renifery. Dzielne zwierzątka i dzielny Czarku, uratowaliście święta, powiedział Mikołaj z uśmiechem. Nie zapomnę tego nigdy.
Mikołaj otworzył worek i rozdał zwierzątkom drobne prezenty. Lea dostała wspaniałą obrożę z dzwoneczkiem, a Czarek otrzymał piękną drewnianą figurkę przedstawiającą sanie z reniferami. A teraz czas na nagrodę specjalną, powiedział Mikołaj. Zapraszam was na przejażdżkę moimi saniami. Czarek i Lea wsiedli do sań, a Mikołaj dał sygnał reniferom. Wznieśli się wysoko ponad las, a w dole migotały światełka w miasteczku. Kiedy wrócili, Czarek i Lea byli wyczerpani, ale szczęśliwi. Ta noc była pełna magii i przyjaźni, a ich odwaga sprawiła, że święta mogły odbyć się tak, jak zawsze. W lesie zwierzątka świętowały swój sukces. Sowa opowiadała wszystkim o tej przygodzie, Jerzyk z lampką tańczył, a wiewiórka dzieliła się orzechami. Święty Mikołaj co roku odwiedzał teraz ten las, by podziękować swoim dzielnym pomocnikom. A Czarek i Lea zawsze z radością wspominali tę niezwykłą noc przed Wigilią. Kiedy renifery delikatnie wylądowały na polanie, Czarek i Lea podziękowali świętemu Mikołajowi i zwierzątkom za wspaniałą przygodę. Lea szczeknęła na pożegnanie, a wiewiórka wręczyła Czarkowi drobny prezent. Małą szyszkę owiniętą złotą wstążką. To na szczęście, Czarku, powiedziała, uśmiechając się. Dziękuję wam wszystkim. To będą najbardziej magiczne święta w moim życiu, powiedział Czarek, machając ręką. Droga powrotna przez las była cicha i spokojna. Lea wesoło podskakiwała na śniegu, a Czarek rozmyślał o niezwykłych przygodach, które właśnie przeżyli. W końcu dotarli do swojego domu, gdzie w oknach migały światełka choinki. Kiedy tylko wszedł do środka, rodzina wybiegła na spotkanie. Czarku, gdzie byłeś? Martwiliśmy się o ciebie, zawołała mama, tuląc go mocno. Czarek uśmiechnął się i spojrzał na pieska. Mamo, tato, musicie uwierzyć. Mieliśmy naprawdę magiczną przygodę. Pomogliśmy świętemu Mikołajowi odzyskać worek z prezentami. Rodzice spojrzeli na niego z niedowierzaniem, ale widząc błysk w jego oczach, postanowili mu uwierzyć.
Nadszedł czas na kolację wigilijną. Stół był pięknie nakryty, a zapach pierników i barszczu unosił się w powietrzu. Czarek usiadł przy stole razem z rodzicami, a Lea zajęła swoje miejsce na specjalnym dywaniku obok choinki. Po kolacji cała rodzina zaśpiewała kolędy, a Czarek opowiedział szczegółowo o zwierzątkach, które spotkał i o tym, jak wspólnie uratowali święta. To prawdziwa magia świąt, Czarku, powiedział tata, podnosząc kubek z ciepłym kakao. Wspólna pomoc i dobroć zawsze sprawiają, że Boże Narodzenie jest wyjątkowe. Kiedy nadeszła pora otwierania prezentów, Czarek zauważył coś niezwykłego pod choinką. Był to mały woreczek z haftem renifera. W środku znajdowała się błyszcząca szyszka oraz karteczka. Dziękujemy za pomoc, Czarku. Zawsze będziesz naszym przyjacielem. Wesołych świąt. Zwierzątka z lasu. Czarek poczuł, jak robi mu się ciepło na sercu. Tej nocy, zasypiając w swoim łóżku, myślał o tym, jak wspaniałe są święta, kiedy można je dzielić z bliskimi, ludźmi, zwierzętami i wszystkimi, którzy wierzą w magię Bożego Narodzenia. Lea zasnęła obok niego, wciąż lekko dzwoniąc nową obrożą, a za oknem śnieg cicho sypał, otulając świat białą kołdrą. Koniec.